Dziekan Wydziału Inżynierii Ekologicznej Transportu Akademii Morskiej, panią doktor habilitowaną.
Audytorium imienia profesora Stanisława Skoczowskiego szczecińskiego ZUT-u gościło przez 2 dni uczestników piątych Dni Techniki Pomorza Zachodniego. Ponad 200 osób przez 2 dni rozmawiało na temat aspektów prawnych i biznesowych energii odnawialnej. Seminarium odbywało się pod patronatem marszałka województwa zachodniopomorskiego oraz Federacji Stowarzyszeń Naukowo-Technicznych NOT.
Chcielibyśmy jednak przedyskutować pewne rozwiązania, ponieważ wdrożenie odnawialnych źródeł energii w Polsce wiąże się z wieloma problemami. One dotyczą produkcji samej energii, a także racjonalnym finansowaniem, a także podłączanie do sieci energetycznych.
Wprowadzeniem do seminarium był wykład Wpływ dotychczasowych i planowanych regulacji na kształt rynku energetyki odnawialnej w Polsce. Jego autorem był Grzegorz Wiśniewski, prezes zarządu Instytutu Energii Odnawialnej.
Po tylu latach mamy umiarkowane sukcesy, ale mamy też porażki. I przyczyną tego stanu rzeczy nie jest technologia, nie jest przemysł, nie są instalatorzy, ale system regulacyjny. I my teraz zmieniamy system regulacyjny, odchodzimy od systemu zielonych certyfikatów i wchodzimy w system aukcjoningu.
Kolejnym prelegentem był Jacek Chrzanowski, prezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Szczecinie. Przedstawił on informacje na temat możliwości finansowania odnawialnych źródeł energii przez projekt Prosument.
Budżet programu jest bardzo duży. Dotacje 240 milionów złotych, pożyczki oprocentowane dość symbolicznie 1% udzielane beneficjentom na 15 lat to jest 560 milionów złotych. I aktualny budżet programu to jest 800 milionów złotych.
Kolejną ofertę finansowania przedsięwzięć proekologicznych zreferował Radosław Stępczyński, główny ekolog do spraw klientów detalicznych Banku Ochrony Środowiska.
Jak Państwo widzą, do 2013 roku kwota wygenerowana przez bank na wsparcie takowych inwestycji przekroczyła 13 miliardów w samych kredytach. To przełożyło się na inwestycje o wartości prawie 40 miliardów w samej tylko i wyłącznie działalności proekologicznej, bo bank jako instytucja jest też oczywiście bankiem komercyjnym i działa na wszystkich rynkach, czy wspiera wszystkie inwestycje, jakie realizują klienci, wspierają też, finansują inne banki.
Na zakończenie seminarium swoją ofertę zaprezentowali także przedstawiciele takich firm jak Selfa, Grzejnictwo Elektryczne, Twitop oraz IT Service.